Święty Jan Paweł drugi, papież rodziny i obrońca życia, mówił, że naród, który zabija własne dzieci, jest narodem bez przyszłości. I to ostrzeżenie brzmi dzisiaj bardzo mocno, szczególnie dlatego, że wartości takie jak rodzina, małżeństwo czy życie ludzkie są podważane, poddawane wielorakim ideologicznym naciskom czy relatywizowane. A wskaźnik dzietności w Polsce jest dwa razy niższy niż być powinien, żeby zapewnić zastępowalność pokoleń. W obliczu tych wyzwań organizowany jest Marsz dla Życia i Rodziny w Lublinie ósmego czerwca pod hasłem Weź miłość w swoje ręce. I właśnie ze współorganizatorem tego marszu rozmawiamy dzisiaj, ksiądz Jerzy Krawczyk. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Proszę księdza, hasło tegorocznego marszu Weź miłość w swoje ręce jest bardzo, brzmi bardzo osobiście. O, co ono oznacza?
Rzeczywiście to hasło możemy odczytać wielorako. Po pierwsze, ono jest skierowane bardzo personalnie do każdego z nas. To ty, to ja, weź miłość w swoje ręce. To znaczy tę miłość rozumianą jako dziecko, jako drugi człowiek, za którego stajemy się odpowiedzialni od momentu poczęcia, czy może nawet jeszcze wcześniej. Bierzemy, myślę, mamy takie doświadczenie, bierzemy noworodka na swoje ręce i nikt z nas nie myśli, że to jest coś innego, ktoś inny, jak miłość. Po prostu wydaje mi się, że nie można nie kochać takiego małego dziecka. A z drugiej strony to hasło wzywa nas, abyśmy uczyli się wciąż na nowo wyrażać naszą miłość i przyjmować tę miłość. Bo przecież każdy z nas chce być kochany i chce kochać. Te pragnienia są zapisane w, naj, w najgłębszej przestrzeni naszych serc.
No właśnie, miłość to nie są emocje, ale czym to jest? To jest postanowienie, to jest postawa?
Myślę, że przede wszystkim miłość to decyzja. Dlatego, że wiemy doskonale, że emocje są ważne w naszym życiu, ale są ulotne. One z czasem, z czasem mogą przerodzić się w uczucia jako te bardziej ugruntowane, ale miłość to jest coś jeszcze więcej. W rzeczywistości chrześcijańskiej, w Ewangelii czytamy, że to Bóg jest miłością jako osoba. Tutaj najbardziej nam się z miłością kojarzy Duch Święty, który jest relacją Ojca i Syna.
Ale może zejdźmy z punktu teologicznego, <laughs> rozmawiajmy o ludziach. Mówię, że miłość jest decyzją, dlatego że to jest stała dyspozycja do czynienia dobra wobec bliskich nam osób. To wspaniale widać w języku włoskim. Włosi <laughs> mogą powiedzieć ti amo, kocham cię, lubię cię, bardziej w takim sensie, to bardziej taka miłość emocjonalna, ale mogą powiedzieć io ti voglio bene, czyli ja chcę twojego dobra. I to jest już taka miłość bardziej dojrzała, miłość właśnie polegająca na decyzji, na tym, że moim najgłębszym pragnieniem serca jest to, żeby tobie, jako osobie, którą kocham, było jak najlepiej ze mną. Więc myślę, że tym jest miłość.
A tak mówiąc bardziej praktycznie, są różne sposoby na wyrażanie miłości. Każdy z nas ma swój, można powiedzieć, indywidualny sposób. Według teorii Gary'ego Chapmana jest pięć języków miłości i są to słowa, dobry czas, prezenty, drobne przysługi oraz dotyk. I jak to rozumieć? Jak właśnie wyrażać tę miłość, żeby ona była też odebrana przez drugą osobę?
Przede wszystkim musimy poznać, jakim językiem miłości my mówimy, jaki język miłości do nas przemawia i jakie są języki miłości tych, których chcemy kochać. Temu służą testy. Można na podstawie kilku dosłownie pytań sprawdzić, jakie, jaki jest mój język miłości. Ale myślę, że przede wszystkim warto szczerze rozmawiać, pytać swoich najbliższych, co im sprawia przyjemność, czy, czy dla nich daleko ważniejsza będzie sama obecność, czy może jakieś drobne, symboliczne podarunki, a może dla kogoś najważniejszym językiem miłości będzie dotyk, czyli bliskość. I myślę, że tutaj im bardziej będziemy chcieli poznać języki miłości w swoim życiu, w życiu swoich bliskich, tym bardziej i lepiej będziemy się uczyć tej miłości względem tych, których kochamy. Bo czasami, jeżeli używamy niewłaściwego języka miłości, dobrego, ale nietrafionego, to kogoś może to nawet drażnić. W takim sensie, że nie wiem, robiąc sobie taki test ostatnio, odkryłem, że moim językiem miłości jest czas. Dotychczas byłem przekonany, że chcąc wyrazić miłość, to najchętniej bym kogoś nakarmił, zrobił coś, czyli taki język miłości czynu. Ale po zrobieniu tego testu i refleksji, to okazało się, że najistotniejsze dla mnie nie jest ten posiłek. Nie jest to, co zrobię dla innych, tylko to, że mogę spędzić czas z drugą osobą. I bardzo lubię, kiedy ktoś jest w pełni dyspozycyjny dla mnie Ale też takim moim wyrażeniem sympatii, miłości to jest właśnie obdarowanie drugiego człowieka swoją obecnością, tym, że, że mam dla niego czas.
I okazją do tego będzie między innymi właśnie taki marsz dla życia i rodziny. Rozumiem, że miłość i to obdarowywanie się miłością jest jednym z tematów tego marszu. Jakie wartości promujecie właśnie w Marszu dla Życia i Rodziny?
Przede wszystkim chcemy jasno zakomunikować w naszym mieście, że dla ludzi, którzy idą, będą szli tym marszem już po raz kolejny, temat małżeństwa, rodziny i życia to są ważne kwestie. Że chcemy stanąć w obronie tych, którym odbiera się prawa do życia. Począwszy od dzieci nienarodzonych, gdzie coraz częściej w przestrzeni medialnej, w dyskusji publicznej pojawia się pytanie, czy można w jakichś przypadkach zakończyć życie nienarodzonego dziecka, poprzez stanie się głosem chociażby tych dzieci, ale i dorosłych, którzy muszą walczyć o życie poprzez chorobę, cierpienie, aż po drugi koniec tego życia, osób starszych, chorych, którzy też mają prawo do życia, niezależnie od tego, w jakim stanie się znajdują. No bo może mniej słyszalny jest to głos, ale coraz częściej pojawiają się kwestie chociażby dotyczące eutanazji.
Mhm. Mhm.
Czy, czy można ją w Polsce dopuścić? Wiemy już, że w niektórych krajach europejskich prawo pozwala wręcz swobodnie dokonywać eutanazji. Teoretycznie jest to obwarowane pewnymi przepisami, ale jeden z krajów dopuścił chyba ze dwa lata temu możliwość eutanazji osób niepełnoletnich na życzenie, tak, jeżeli ich stan zdrowia nie rokuje na poprawę.
Na życzenie.
No to jest, mówiąc wprost, barbarzyńskie prawo.
Kiedy aborcja i eutanazja są legalizowane w wielu krajach w Europie, bardzo duże naciski są też na Polskę. Czy taki marsz życia dla życia i rodziny wystarczy, żeby zaprotestować czy pokazać swoją postawę?
Chciałbym jedną rzecz sprostować. Naszym głównym celem nie jest protestować, prawda? Ale jest pokazać piękno życia na każdym etapie. Dlatego, że Jeżeli będziemy mogli radością, afirmacją życia zainspirować innych, to będzie już duży sukces. I kiedy przychodzi do deklaracji jasnej, czy jestem za aborcją, czy jestem za eutanazją, to oczywiście powiem, że nie. Ale w czasie tego marszu chcemy pokazać nasze wartości od strony pozytywnej. Mhm. Dlatego też marsz zakończy się takim festynem rodzinnym, żeby pokazać piękno życia, piękno rodziny, piękno małżeństwa. I tutaj myślę, że jeżeli będziemy w stanie drugiego człowieka zachwycić życiem, to on na to życie łatwiej się otworzy.
A czy to wystarczy?
Nie potrafię odpowiedzieć na sto procent. Byłbym naiwny, gdybym powiedział, że wystarczy albo nie wystarczy.
Mhm.
Ale na pewno stanie się znakiem zapytania. I myślę, że takie y, sianie dobrego fermentu może dużo dobrego przynieść. Ale to też myślę, że może stać się okazją do umocnienia dla tych, którzy opowiadają się za życiem, za rodziną, ale czasami w środowisku pracy, na studiach, w szkole boją się wyrażać swoje poglądy. I takie wydarzenie może stać się okazją, żeby to czynili łatwiej i z większym entuzjazmem.
Tak rozmawiając o tym właśnie pokazywaniu tych naszych wartości, w polskich szkołach od pierwszego września ma zostać wprowadzony przedmiot edukacja zdrowotna. Czy ksiądz dostrzega w tym przedmiocie jakieś zagrożenia dla wychowania dzieci i młodzieży?
Przede wszystkim dostrzegam takie zagrożenie, że następuje w ten sposób przejście w, w, w takiej formie nauczania dzieci, młodzieży o kwestiach seksualności młodego, no, człowieka jako takiego. Przypomnę, że przez wiele lat mieliśmy autorski polski program wychowania do życia w rodzinie, gdzie u podstaw tego programu było wychowanie do wstrzemięźliwości seksualnej, do czystości, do pokazania rodziny i małżeństwa jako fundamentalnej, podstawowej komórki społecznej. Program, który dzisiaj jest oferowany w zamian za ten przedmiot, jest oparty na zupełnie innych wartościach, czy może nawet mówiąc wprost na antywartościach, gdzie pod płaszczykiem mówienia właśnie edukacji zdrowotnej mogą być w przypadku młodego człowieka zasiewane wątpliwości. Myślę, że w dużej mierze to, jak przedmiot ten będzie realizowany, będzie zależało od prowadzących, od nauczycieli. Przypomnę tylko, że Konstytucja naszej ojczyzny, Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej mówi, że rodzina i małżeństwo są chronione prawem.
I na mocy tejże konstytucji rodzice mają prawo do wychowania dzieci zgodnie ze swoim światopoglądem. I teraz pytanie, czy ten przedmiot nie będzie w jakiś sposób ograniczał tych praw. Na ten moment ministerstwo mówi, że będzie to przedmiot dodatkowy, ale na ten moment. Może się okazać, że za pewien czas, po pewnym czasie będzie obligatoryjny. I wtedy te treści, które będą nauczane wobec młodego człowieka, który nie jest jeszcze ukształtowany, to warto sobie uświadomić, że współczesna psychologia mówi, że młody człowiek staje się dojrzały emocjonalnie w wieku dwudziestu pięciu lat, a w wieku kilkunastu jest bardzo plastyczny. I może się okazać, że to, co tam usłyszy, to, do czego tam zostanie zachęcony, będzie przyjmował jako pewnik. W końcu będzie uczył tego nauczyciel.
Co mogą, a nawet powinni robić, jak reagować rodzice, którzy widzą, że ich dzieci są uczone jakiejś ideologii, która, z którą oni się nie zgadzają, które zagraża tutaj sumieniu, człowieczeństwu, edukacji, wychowaniu ich dzieci?
Myślę, że przede wszystkim rozmawiać. Nie wtedy, kiedy już dzieci przyjdą z jakimiś nowymi pomysłami, tylko wtedy, kiedy y, dziecko nabywa samoświadomość, y, kiedy zaczyna postrzegać świat już swoimi oczyma, y, wtedy jest czas, żeby z dzieckiem rozmawiać, pokazywać świat wartości, w którym są rodzice i, i zachęcać, że to jest piękne, bo jeżeli dziecko będzie czuło się w rodzinie, w domu, kochane, akceptowane, ono na pewnym etapie będzie konstatować zdanie rodziców, ale będzie się z tym zdaniem liczyć.
A nie powinni rodzice w jakiś sposób reagować na ten program nauczania, który wprowadzany jest do szkoły już bezpośrednio, jeśli chodzi w szkole?
W momencie, kiedy ten program jest fakultatywny, to mogą, nawet powinni nie zapisywać czy odwoływać uczestnictwo dziecka w tych zajęciach. Rodzice świadomi powinni, myślę, wziąć odpowiedzialność za wychowanie swoich dzieci. To znaczy, tutaj zwrócę się bezpośrednio do rodziców. Kochani rodzice, bardzo was proszę, nie czekajcie, aż to inni wejdą do trójek klasowych, aż inni będą się angażować w sprawy szkoły.
Ale chcąc mieć wpływ na to, co będą wasze dzieci przeżywać w szkole, co będą otrzymywać, to jest wasze zadanie, aby takie zadania, takie odpowiedzialności w szkole przyjmować. Dlatego proszę, żebyście się angażowali, kiedy jakieś niewłaściwe programy będą wprowadzane do szkół, protestujcie. Macie do tego prawo, bo to wasze dzieci i wy macie nadane prerogatywy do wychowania dzieci w świecie wartości, które dla was są ważne.
Jakie znaczenie ma dzisiaj takie świadectwo tych rodzin, które pragną bronić życia, wartości chrześcijańskich w przestrzeni społecznej?
Przede wszystkim może z naszego podwórka przy organizacji tego Marszu dla Życia i Rodziny udało nam się skupić wiele środowisk z Lublina, dla których te wartości są ważne. I samo to, że chociażby mamy ileś placówek edukacyjnych, one są niewielkie, ale te placówki edukacyjne, te szkoły pokazują, że różne środowiska dążą w tym samym kierunku. I to znaczy, że w momencie, kiedy zaczynamy ze sobą współpracować, kiedy okazuje się, że mamy takie same albo bardzo zbliżone wartości, to mamy zupełnie inną siłę przebicia, inny, inny taki, taką przestrzeń oddziaływania. Więc myślę, że, że to jest pierwszy owoc organizacji tego typu marszów, że możemy to środowisko prolife'owe zintegrować. Wiemy, że możemy na siebie nawzajem liczyć, ale to nie może być wszystko, bo też zauważyłem przy poprzednich edycjach marszu, że na marszu okazuje się, że rodziny, które się znają, z wielkim zaskoczeniem przyjmują to, że ich znajomi również idą w tym samym marszu, bo wcześniej trochę się bali, może trochę wstydzili się mówić jasno o swoich przekonaniach, o swoich poglądach, a tutaj wiedzą, że mogą wspólnie wspierać się nawzajem. Więc wszelkiego rodzaju inicjatywy, dla których życie, rodzina są wartością, warto no, podjąć współpracę i rzeczywiście nawzajem się wspierać.
Tu ksiądz wspomniał, że jednym z owoców tego marszu jest właśnie to, że integrują się społeczeństwa takie prolife'owe.
Mhm.
A jakich jeszcze innych owoców ksiądz by się spodziewał, czy ma ksiądz nadzieję, że będą?
Czy się czegoś spodziewał? Nie wiem. <laughs> Z pewnością Dla mnie sam marsz już jest wartością. To, że możemy chociażby promować dobre wartości poprzez zaproszenie mediów, myślę, że ten głos stanie się daleko bardziej słyszalny. Ale z drugiej strony już tam w Ogrodzie Saskim będzie szereg inicjatyw, z którymi będzie można się zapoznać, zobaczyć, gdzie mogę się udać, nawet mając taki czy inny problem, potrzebując takiego czy innego wsparcia, chociażby zapoznając się z ofertą edukacyjną tych placówek, gdzie rodzice mają duży wpływ na to, czego i w jaki sposób dzieci są nauczane. Można powiedzieć, że w pewnym sensie stworzy się taka giełda dobrych pomysłów, ale też mam nadzieję, że to będzie inspirujące do dobrego spędzania czasu w rodzinie. Bo rzeczywiście myślę, że od tego często powinno się rozpocząć to nasze kształtowanie młodego człowieka, żeby mieć dla niego czas. Przyznam, że jakiś czas temu miałem taką rozmowę, może trochę niezwiązaną z tematem. Rozmawiałem z moim przyjacielem, ojcem czwórki dzieci i z wielkim podziwem zawsze patrzę, jak ich dzieci są wychowane. Rzeczywiście no, cudowna rodzina. I mówię, Marku, czy nie bałeś się przyjąć w dzisiejszych czasach czwórki dzieci? On tak popatrzył na mnie i mówi, wiesz, a ja nie potrafiłbym inaczej. Ja tak kocham moją żonę, że my chcieliśmy to życie przekazać dalej. I z jednej strony myślę, że ktoś, kto nie ma wsparcia, czy brakuje takiej kobiecie wsparcia, widząc szczęśliwe rodziny, szczęśliwe dzieci, może zacząć na to inaczej patrzeć. Ale z drugiej strony też myślę, że tam rozmawiając, będzie taka osoba mogła otrzymać realne wsparcie.
Mhm.
W Lublinie mamy przecież dom samotnej matki, mamy tutaj chociażby centrum dokładnie.
Tak. Mamy chociażby Centrum Guadalupe. To też chciałam powiedzieć, w razie gdyby oglądała to jakaś kobieta, która czuje się osamotniona, nie czuje wsparcia, jest w takiej sytuacji, albo jeżeli ktoś to ogląda, kto wie o sytuacji takiej kobiety, prosimy o telefon czy maila, jakąkolwiek informację.
Mhm.
Centrum Guadalupe właśnie tym się zajmuje.
żeby wspierać na, na każdym etapie kobiety, które spodziewają się dziecka i w jakiś sposób, z jakiegoś powodu nie mogą sobie same z tym poradzić. Jeżeli chodzi o, o kobiety, które spodziewają się dzieci, to przecież ten Marsz dla Życia i Rodziny to też można powiedzieć przeciwwaga dla tych feministycznych marszów.
Myślę, że pokażmy to od strony pozytywnej, prawda?
Mhm.
Bo na, naszym wyborem, wyborem tych matek, ojców jest wybór życia, a nie wybór śmierci.
Mhm.
Prawda? I tutaj no może yy, dokładnie, tak.
Życia, radości, miłości.
No Pan, Pan Bóg mówi, stawia nas wobec wyboru, mówi, stawiam przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo, wybieraj. Nie ma innej możliwości.
Dob- jest dobry moment, żeby też postawić kropkę, chyba że ksiądz chce jeszcze coś dodać, może zachęcić do udziału w marszu.
Oczywiście serdecznie zapraszam wszystkich na Marsz dla Życia i Rodziny ósmego czerwca. Rozpoczniemy mszą świętą w Archikatedrze Lubelskiej o godzinie piętnastej. Następnie około szesnastej piętnaście z placu przed katedrą ruszymy do Ogrodu Saskiego. Wspólnym, pięknym, kolorowym korowodem będziemy poznawać języki miłości. I po dojściu do Ogrodu Saskiego będzie festyn rodzinny z występami. Wszystkich serdecznie zapraszamy. ósmego czerwca Lublin. Zapraszam serdecznie.
I w związku z tym, że zaczynałam tę rozmowę z księdzem cytatem świętego Jana Pawła drugiego, chciałabym też tym cytatem skończyć. Przyszłość ludzkości idzie przez rodzinę. I ja też dołączam się do zaproszenia na ten marsz. Bierzmy miłość, bierzmy życie w swoje ręce. I do zobaczenia. Bóg zapłać za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.